Witam was z tej strony Sabal i jest to chyba mój najambitniejszy projekt związany z New Worldem. Nad tym odcinkiem pracowałem ponad tydzień, czyli szczęście. Moi drodzy, przetestowałem wszystko, co się dało w związku z tym bonusem, oprócz fishingu, bo niestety, ale jeżeli chodzi o ten crafting, mnie nie interesuje. Ale całe zbieractwo, jakie istnieje w grze, ładnie wszystko przetestowałem. Więc ten film przedstawia wielki test szczęścia, czy faktycznie coś daje ten bonus, czy jednak nie. Ale jeśli daje, to jaka to jest różnica. Film ogólnie będzie polegał na tym, że pokażę wam spoty, na jakich dropiłem, jakie ilości w danym zbieractwie wziąłem jako próbkę statystyczną, żeby mniej więcej to pokazało, jak to leci, oraz jakie miałem EQ z trofeami z domu. No i tyle samo wydropię bez żadnego szczęścia. Pamiętajcie jeszcze o zostawieniu łapki w górę oraz komentarza, bo mi to niezmiernie pomaga, a w tym materiale jest to zajebiście potrzebne, a muszę w końcu żebrać, bo jestem youtuberem. Pierwsze, czym się zajmiemy, to drwalstwo. Jedna z trudniejszych profesji w grze oraz jedna z trudniejszych, bo ciężko jest wydropić dziko drzewa, a tego potrzeba 20 sztuk, żeby przerobić sobie dziennie 10 hebanów, a spotów z samymi drzewami jest niewiele i musiałem to robić praktycznie na parę dni, bo przy moim serwerze, mimo że populacja jest mała, to niestety tych leveli 60 z loggingiem, czyli z drwalstwem, jest masa. Niekiedy wystarczy jedna dodatkowa osoba na spocie i masz ciężko ze zbieractwem czegokolwiek. Miałem najlepsze jedzenie do szczęścia do drwalstwa, EQ średnie 4,9 oraz 3 różne trofea, jedno fioletowe, niebieskie oraz zielone. Spoty, które wybrałem, były zależne od pory dnia. Jeżeli to był wczesny poranek albo późna noc, szedłem na najpopularniejszy spot na rajskim gaju. Tam jest tego najwięcej, ale wystarczy jedna lub dwie dodatkowe osoby i już sobie nie kopniesz, czy tam nie zetniesz. Ewentualnie szedłem sobie na szczaskaną górę, tam po prawej stronie ten prawy fort i jak miałem mało czasu, logowałem się co 20-30 minut i ten dolny spot brałem, a jak miałem dużo czasu, to łaziłem 15-20 minut na te drzewa wyżej. Moim zdaniem to są najlepsze spoty aktualnie, gdzie jest dosyć mało ludzi, te dwa u góry, a można kopnąć mniej więcej tyle samo. No dobra, mniej więcej. Ściąłem ogólnie 180 drzew bez szczęścia i ze szczęściem zajęło mi to dobre parę godzin. Niestety ciężko jest znaleźć dobry spot o normalnej porze i musiałem wstawać w nocy albo wcześniej rano, ale poza tym widać, szczęście działa. Testowałem to wiele razy poza jeszcze odcinkiem i wcześniej i faktycznie po wbiciu tych lepszych trofeów mi to oddawało. Kolejny crafting na naszej liście to jest żniwiarstwo. Miałem dwa najsłabsze trofea oraz jedno najsilniejsze. Średnia EQ to jest 4,9, ale chyba miałem tam jedną piątkę, więc jakoś tak te EQ nie było najsłabsze. Jedzenie oczywiście najlepsze.
Spot, jaki wybrałem, powiem wam szczerze, był mało oblegany, mimo że to jest taki w sumie jedyny najpotężniejszy. Są jeszcze inne, mniejsze, ale akurat jak ja się logowałem w porach popołudniowych, to nikt mi w włókniku nie zbierał, więc nie miałem z tym problemu i nie miałem potrzeby szukania innych alternatyw. Na waszych serwerach może być z tym problem oczywiście, ale w mojej sytuacji takiego problemu nie było. No i tutaj pierwsze małe zdziwienie, bo same żniwiarstwo nie oddaje aż tak ze szczęściem. Nawet po samej ilości po prawej stronie zwróćcie uwagę, że jest tam tylko 6800 roślin, a po lewej 8000, a mikstur wzmacniających te dodatkowe 15% do surowców nie używałem kompletnie. Nie zmieniałem narzędzia również, dlatego to jest ciekawe. Jeżeli chodzi o bez szczęścia, to pod koniec, gdzie byłem mniej więcej w połowie, poleciało mi praktycznie w krótkim odstępie czasu po 10 łuskowej tkaniny. A po prawej stronie ten przypływ był stały. Więc mogę dalej stwierdzić, że szczęście dużo daje, ale nie tak jak mi się wydawało. Być może to jest próbka za mała statystycznie i musiałbym zrobić to po 500, ale na to poświęciłem parę godzin i wydaje mi się, że gracz jest w stanie to osiągnąć w jeden dzień. Jeszcze pamiętajcie o tym, że same łuskowe tkaniny lecą normalnie ze szkat elitarnych i nie tylko. Następne zbieractwo to będzie skinning, czyli skórowanie i to jest chyba najłatwiejszy crafting, jaki jest dostępny w grze, bo i łatwo go wbić, i tego dużo leci, i spoty są po prostu wywalone w kosmos. Średnia moje EQ to jest mniej więcej 4,9. Miałem 3 najgorsze trofea, bo nie widziałem potrzeby na razie wydawania pieniędzy na to zbieractwo, wolę się skupić na górnictwie czy załóżmy szczęściu albo czymś innym niż właśnie na tym, oraz miałem najlepsze żarcie. Spot, jaki wybrałem, to jest chyba najpopularniejszy spot, albo jeden z najpopularniejszych, to jest spot ze dzikami na rajskim gaju, tego jest tam masa. Sam ten klip albo to, ile musiałem dzików ubić, zajęło mi to tylko 2 godziny, więc powiem wam szczerze, nie widziałem nawet potrzeby, żeby więcej tego ubijać. Ubiłem tego 200 ze szczęściem i 200 bez szczęścia i jak wspomniałem, zajęło mi to tylko 2 godziny, więc masakrycznie mało czasu. Jedynie musiałem wyrzucać te żelazne skóry, bo tego nikt nie kupuje, każdy wie to, ile to leci, więc nawet nie bierzcie uwagę ilości żelaznych skór do tego, co ja wam pokazuję po lewej, po prawej. No i tutaj widać przepaść niesamowitą, że szczęście nawet te byle jakie bez trofeum w, można powiedzieć, godzinę, jak ubiłem tych 200 dzików, dało mi tyle bliznoskór i żelazoskór na parę dni do przodu. No tutaj nawet nie ma co komentować zbytnio. Górnictwo jest chyba jednym z najtrudniejszych craftingów, jakie istnieją, ale nie chodzi mi o wyrobienie, ale tutaj chodzi o same zbieractwo, ewentualnie zrobienie jakiegokolwiek trofea na wyższy niż podstawowy poziom. Ja sam mam na 3 podstawowe, bo rzadko kto wystawia te narzędzia, czy tam artefakty, które mógłbym sobie z nich wyrobić, te właśnie lepsze trofea. Przy okazji wystarczy parę osób, 2, 3, 4, 5 osób maksymalnie na cały serwer, które w tym momencie kopią i już masz ciężko, żeby pozyskać jakąkolwiek rudę i to jest całe źle zaprojektowane i ja to widzę ewidentnie, że to było przygotowane na mapy przynajmniej 6.5, czyli żeby tych surowców było więcej, ale skupmy się na tym filmiku. Jak już wspomniałem, mam 3 najsłabsze trofea, mam najlepsze jedzenie oraz średnie EQ 4,9 i przejdźmy do wyników. Wykopałem 134 rudy Orichalcum dokładnie na tamtych spotach, co wam pokazałem. Po prawej ze szczęściem, po lewej bez szczęścia. Różnica jest ewidentna, ilość jest podobna. Podobna też jest trochę ilość tych kamieni. Tam dwa jakieś takie fioletowe słabe dostałem i co najciekawsze, 3 rudy próżni, gdzie po lewej nie mam tego w ogóle. Więc tu chyba nie ma nic do dodania. Gdyby to była jedna ruda próżni, bym powiedział, że jakiś farcik, wiecie, że to by się nie wliczało, ale jak dostałem 3, no to ewidentnie to szczęście zajebiście pomaga. Jak już powiedziałem, najgorzej jest to kopnąć, bo tego w ogóle nie ma, a jak wejdziesz sobie o godzinie 15, 17, 16, 17 do godziny 22, to zapomnij, że sobie normalnie pokopiesz. Tu nawet nie chodzi o to, że ma być tego naspamowane, bo jakaś wartość tego musi być, ale niekiedy ciężko jest zrobić jakikolwiek cooldown na Asmodeum, bo tego w ogóle nie ma. No i ostatnie zbieractwo, jakie nam zostało, czyli szczęście jako zbieranie szkatułek. Ja mam cały set Voidbendowy, jedynie biedackie trofea na poziomie średnim, czyli niebieskim. Niestety nie mogę albo nie potrafię kupić kart i kostek, bo jak ludzie to wystawiają, to od razu schodzi po prostu za pstryknięciem paluszka. No niestety, ale mniej więcej pełne EQ na szczęście mam, jakie mi się udało zdobyć. Nawet sobie wykrawciłem z perłami i chodziłem po tym głównym spocie, gdzie chyba tysiące youtuberów o tym nagrywało, tysiące filmów, czyli na tkackich mokradłach na ran średnio jest 50 szkat dużych do zebrania i uwaga, zdziwicie się, ja też się zdziwiłem, po lewej macie 150 szkat bez szczęścia, po prawej 150 szkat ze szczęściem. I jaka jest różnica? W sumie żadna. Poleciał mi jeden Ulep to jest chyba te wypełnienie do... W ogóle to jest nic nie warte, bo to chodzi chyba po 100 golda. I powiem wam szczerze, że lepszy drop miałem bez szczęścia, bo tam przynajmniej poleciały mi stalowe piece, które te, znaczy stalowe, złote oraz miedziane piece, których nie miałem jako meblarstwo, a tam ze szczęściem nawet mebelki były do bani. No niestety ja też wertowałem te filmy na YouTubie i nie widziałem, żeby ktokolwiek wydopił coś sensownego na tkackich, ale mówię, każdy się tym podniecał, więc postanowiłem parę ładnych godzin na to poświęcić. Chyba bodajże mi to zajęło 7-8 godzin z przerwami. No ale efekt tego jest taki, że nic nie zrobiłem, no i parę mebelków do mojego systemu meblarstwa czy tam housingu zdobyłem. Reasumując, moi drodzy, szczęście faktycznie coś daje, jest to ewidentnie widoczne jedynie przy zbieractwie i przy szczęściu jako szkatach bym się kłócił. Z tego, co widziałem na forum ostatnio, taką pastę administracja wypisała na temat szczęścia, ale ja się z nimi niekiedy nie zgadzam, bo sami sobie zaprzeczyli w jednym poście, ale to też to jest temat na inny odcinek. Fakt pozostaje faktem, ja to przetestowałem, macie to na papierze, że szczęście faktycznie coś daje, nie wszędzie, niestety, i to by było na tyle, albo być może na tkackich mokradłach nic nigdy ciekawego nie leciało, albo nikt nigdy nic nie zdobył. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie o łapce w górę, bo mi to niezmiernie pomaga, trzymajcie się i do usłyszenia.